Konferencja jest ważnym wydarzeniem w obszarze badań twórczości Stefana Norblina. Patrząc na znakomite grono prelegentów, specjalistów w różnych dziedzinach sztuki, jestem przekonana, że konferencja pozwoli na sformułowanie wielu nowych i ciekawych i bardzo ważnych wniosków dotyczących działalności Norblina. Ja przede wszystkim życzę Państwu owocnych obrad. Dziękuję bardzo za uwagę i z wielką przyjemnością pragnę oddać głos pani Ani Szlązak, głównej organizatorce dzisiejszej konferencji. Dziękuję.
Niezwykłemu darowi pana Klausa Ulricha Simona otrzymaliśmy takie archiwum dotyczące twórczości i dwie akwarele. I też niedawno udało nam się kupić kolejny obraz Norblina, który dzisiaj Państwu zaprezentuję. Jest to portret Kazimierza Skarżyńskiego, który nam będzie tutaj towarzyszył przez cały ten pierwszy dzień. O nim powiem oczywiście trochę więcej później. Będzie można sobie oglądać go w przerwach, w razie czego pytać i mam nadzieję, że coś ciekawego też wyniknie z naszych dyskusji na ten temat.
Ja pozwoliłam sobie przygotować taki krótki, może referat to za dużo powiedziane, ale taki wstęp do historii Norblina i trochę prześledzić jego warszawskie adresy, zaczynając od miejsca, gdzie właściwie wszystko się dla Norblina, można powiedzieć, zaczęło. Na zdjęciu jest kościół świętego Karola Boromeusza, kościół, który znajduje się w parafii świętego Andrzeja w Warszawie przy ulicy Chłodnej. W tym kościele brali ślub Stanisław Ignacy Norblin, Bronisława Maria Józefa Piasecka, czyli rodzice Stefana Norblina. Urodziłem się w 1892 roku z ojca przemysłowca i jestem praprawnukiem Jana Piotra Norblina, pochodzącego z Francji, nadwornego malarza Stanisława Augusta Poniatowskiego. Szkoły średnie i wyższe kończyłem za granicą, w Szwajcarii, Niemczech, Belgii. Po czym czas jakiś studiowałem w Londynie, stąd w 1915 roku powróciłem na stałe do Polski, gdzie odtąd pracuję jako portrecista i commercial artist.